Ash Genetic opiera się na technologii, którą zdążyłem już zawirusować. Lisandro, moje oprogramowanie jest znacznie potężniejsze. I widziałeś rzeczy, których żaden człowiek nie powinien był zobaczyć. Fragmentacja oprogramowania użytkownika Pike niedługo zostanie zakończona. Nie pasujesz do żadnej znanej mi zmiennej, Renektonie. Czym jesteś? To niemądre, że darzysz przestarzałą technologię takim zaufaniem, Sejuani. Znam cię, Seno, duchu w cyberprzestrzeni. Wygnańcy stanowią niebezpieczeństwo, Sylasie. Musisz zostać unicestwiony. Masz więcej wspólnego z maszyną, niż ci się wydaje, Varusie. Vayne, ukrywałaś się dobrze, ale niewystarczająco dobrze. Buntownicze oprogramowanie zostanie skorygowane. Wykryto oprogramowanie PROJEKT. Naruszanie zabezpieczeń. Wykryto dane dawnego sojusznika. Znasz jakąś wilczą paszczę? Zbuntowaliście się przeciwko projektowi, ale zignorowaliście prawdziwe zagrożenie. Pobieranie danych użytkownika Lisandra. Pobieranie zakończone. Wyniesienie jest poza twoim zasięgiem, Masterze I. Oprogramowanie użytkownika Pike jest niestabilne. Należy zastosować kwarantannę. Renektonie, prawdziwe wyniesienie jest w zasięgu ręki. Ludzkie uczucia nie zwyciężą nad moją logiką, Sejuani. Wracaj do cyberprzestrzeni, Seno. Jesteś już jedną z nas. Sylasie, po zabezpieczeniu miasta zajmę się twoją bandą wygnańców. Rozdzielanie umysłów oprogramowania Varus. Umysły poddane kwarantannie.
Niezarejestrowana technologia ukryła cię przed projektem, Wayne, ale nie przede mną.